Taki terkot, że spać nie można.
Tym lepiej pójdziesz może do biura.
Jak się masz, stara?
Jak się masz, pokrako?
Bardzo zielony.
A cóż to, oświadczasz się dzisiaj?
Także tylko ten stary, no wiesz, radca, będzie znów na mnie zgniłym okiem patrzył. A tam fury kawałków, fury.
Zalegaj, zalegaj.
To nie ja zalegam, ale strony.
Darujesz, moja droga, ale ja będę ścierać kurze, więc może muszę oszczędzić szlafroka.
Ale proszę, niech się ciocia nie krępuje.
To mama naprawdę wyrzuca tę, co się otruła z kamienicy?
A tobie co do tego?
Tak słyszałem, piąte przez dziesiąte. Byłem zbudowany mamusim serduszkiem. Potem, ani mi się bardzo sympatyczna ta kobieta.
Zupełnie wierzę, szkandalistka.
Zrobiła to z miłości do męża. To w guście mamy. Miłość małżeńska.
Aha, prawda była za tym mężem. Ja tam w tę miłość nie wierzę. Szumi jedwabiami pod spodem.
Cóż to dowodzi?
To, że nie jest uczciwą kobietą. Dla męża, mój panie, kobieta się nie potrzebuje pod spodem stroić, a takie, co szumią, to...
Siądź się spokojnie, bo i ty szumisz. A zresztą, co do tej z parteru, to ja ręczę, że uczciwa.
A ty skąd wiesz?
Bom się do niej brał i dostałem po nosie.
Mógłbyś też zostawić choćby lokatorki w spokoju. Usuń się, jak długo będzie sterczał pod tym piecem. Gdy patrzę na ciebie, to chwilami wierzyć mi się nie chce, że jesteś moim dzieckiem.
No, jeśli mama ma wątpliwości.
Powiadam ci, nie miej nigdy dzieci.
O, my się nie staramy o to.
Nie, ty jesteś wyrodek, ty nie jesteś moim synem.
Ja, mamciu, jestem niestety. I to właśnie cała moja tragedia.
Słyszałaś? Mówi, niestety.
Spodziewam się być Dulskim. To katastrofa.
Doprawdy, Zbyszko, zanadto sobie pozwalasz.
Daj ty mi spokój.
Żadnej moralności, żadnych zasad.
Żadnego płaszczyka teoretycznego, jak mamcia.
To się na tym skończy, że jeszcze do socjalistów przystanie.
Za głupi jestem na to.
A na socjalistę nie trzeba zdawać egzaminu.
Właśnie, że trzeba. I to najtrudniejszy egzamin.
Przed kim?
Przed swym sumieniem i własną duszą, słodki aniele.
Na socjalistę nie trzeba mieć przede wszystkim Boga w sercu.
Jest. Dawno nie było mowy o Bogu w tym domu.
Proszę wielmożnej pani, parasol.
Pozostaw w przedpokoju, a potem idź zamieć przedpokój. Czy kucharka wróciła?
Już.
Ja tylko na chwileczkę.
Rzeczywiście, ciocia ma rację. Mógłby się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Ty także ładnie wyglądasz.
Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja się lumpowałem za domem, a ty w domu.
<laughs> Jesteś niemożliwy.
Jak kiedy?
Cóż tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
A cóż, nie kobieta? Zaręczam ci, że bardzo.
Wiesz już coś o tym.
A co ci do tego?
A myślałam, że masz gust wykwintniejszy.
Głupia jesteś z twoją kołtuńską estetyką. A zresztą ja jestem jak pianista. Gdy zobaczy fortepian, musi zaraz pasa.
Tak, ale fortepianu nie.
Moja droga, każda kobieta to fortepian. Tylko trzeba umieć grać. Ach, jak jestem śpiący.
Czego ty po tych knajpach się włóczysz?
A gdzież się będę włóczył? Gdzieś muszę.
Ja na twoim miejscu starałabym się o jakąś znajomość. Solidną. No, tyle mężatek. Co? Boże.
Dziękuję. Mam dosyć kołtunerii w domu i w samym sobie.
Dlaczego jesteś kołtunem?
Bom się urodził po kołtuńsku, aniele, bo w łonie matki już byłem, bo żebym skórę zdarł z siebie, mam tam pod spodem w duszy całą warstwę kołtunerii, której nic wyplenić nie zdoła.
Coś taki nowy, taki inny walczy z tym podstawowym. Szarpie się, ciska. A ja wiem, że to do czasu. Że ten kołtun rodzinny weźmie mnie za łeb. Przyjdzie czas, że będę Felicjanem. Będę odbierał czynsze, będę no dulskim, pradulskim, oberdulskim. Że będę rodził dulskich, całe legiony dulskich. Będę miał srebrne wesele i porządny nagrobek, z dala od samobójców. I nie będę zielony, ale nalany tłuszczem i nalany teoriami i będę mówił dużo o Bogu.
Z kołtuństwa można się wyswobodzić.
Nieprawda. Tobie się zdaje, że jesteś wyzwolona, bo masz trochę politury na wierzchu, a ty jesteś tylko zrobiona na machoń, jak twoje secesyjne meble i twoje malowane włosy. To jest piętno, pani radczyni, piętno.
Czy ty się uczyłeś grać?
Ja? Nie znam ani jednej nuty. To tak we mnie coś gra. We mnie tłucze się także coś, ale to się wszystko z czasem zatłucze. Co tam? Wiesz co? Jesteś wcale, wcale.
<laughs> Dajże mi spokój.
Pasaże, moja droga, pasaże.
A wiesz, to ciekawe.
Co takiego?
Ta dziewczyna, gdybyś widział, jak ona na nas popatrzyła. Ja na twoim miejscu?
Ja też, jak będę miał czas.
Nie rozumiesz mnie. Ja bym się właśnie daleko od niej trzymała. Jest zazdrosna. Będzie ci robić awantury.
To by było kapitalne.